Dzień dobry wszystkim. Mam do zaoferowania tutaj dwa gołąbki bez pasów. Się tak ustawiły akurat, że nic nie widać. Tu jest samiczka. To z mojego chowu jest jedenaście trzysta osiemdziesiąt trzy. I tu jest gnieździak. Nie jest cała para. Gnieździaki są. Jest takie trochę białe pióra ma. jedenaście trzysta osiemdziesiąt cztery. Że będą wystawione na O L X-ie. O, może jakoś tak. O. No, lotowane nie były. Były, samiczka jedna była lotowana. E, tylko z dziadka, po dziadku tej gołębi. O, dwa loty zrobiła, na jakiejś rewelacji nie zrobiła. Dwa loty tam jakoś tam przeleciała. Bynajmniej jest na gołębniku. No, to są bardziej gołębie do, do tego, aczkolwiek no ja tam staram się nimi lotować, także e, no, potrzeba tylko trochę zmiany krwi. Gołąbki ogólnie są z gołębi pocztowych, nie żadnych tam barlesów czy jakichś tam innych. Są z gołębi lotowanych. A już jakość, no to już jest tam no różnie, no do dopracowania. No. Nie są jakieś to lotniki, no ale wracać tam umią wracać też tak trochę, no bynajmniej, no. Także tak wyglądają. Mam nadzieję, że to będzie widać. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.